Witam, to ja, MineMythful. Od razu, bez żadnego gadania, nie będę się przedstawiał, znaczy przedstawiłem się, ale od razu przechodzimy do trybu. Gdzieś tu miałem ten świat taki fajny, tylko nie pamiętam, który to był. Dobra, ryzykujemy, ale to ten był. Graj na wybranym świecie. Tak, to ten. Taki fajny świat. W tym odcinku będziemy się tylko, będzie 15-minutowy odcinek, będziemy się tylko osiedlać. Dobrze. Wybrałem to miejsce, nie wiem czemu, bo tu takie fajne jeziorko jest. Nie wiem, wybrałem miejsce gdzieś tam na dole, tam. Ale nie wiem czemu. O, bo właśnie, pokażę wam mojego skina. Skin Adolfa Hitlera. Dobrze. Chyba że tu, o tutaj to jest też fajne miejsce. O, ała. Dobrze. Czekajcie, trochę ściszę tę grę. Opcje, wow, na 3, na 7 może być. Dobrze, powrót do gry. Pozbieramy to. O to miejsce mi chodziło. No, tu. Zetniemy to. Nie ma o czym gadać. Powiem wam, jakie kanały wam polecam. Polecam Niekrytego Krytyka, Makra84, Minekusima. Bardzo kocham Kusim odpowiada. Minecraft Polska. JJ Jokera prawie w ogóle nie polecam, bo on już się staje taki... Nie kręci filmików, nie wiem czemu. Spytam się go w komentarzach, czy w ogóle mi odpowie. Nie no, kręci filmiki, ale bardzo mało. W następnym odcinku już mam zaplanowane, że będę kręcił z moim kolegą Mr. Oscarem 231, ma tu konto na YouTube. Minecraft Escape, jakąś mapkę sobie wymyślę. Escape. Dobrze. W następnym odcinku się będziemy tutaj właśnie osiedlać. Jeżeli mam się przyznać, to gram w Minecraft pierwszy raz. Minecraft jest po raz pierwszy na moim komputerze. O, tutaj fajnie. O, właśnie. O, tak, mam pomysł. Weźmiemy to, żeby tutaj ten dopływ poprowadzić przez to, żeby się z tym łączył. Tak fajnie będziemy na tym tu takie mostki porobić, aby było fajnie. Dobra.
Dobrze. Możecie na mnie mówić myta, ponieważ mam przedrostek mine, ale to chyba nieważne, nie, nawet nie wiem, co chciałem powiedzieć. Mam przedrostek mine. Mytw to nie wiem, wymyśliłem, a full też nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to znaczy. Takie MineMythful. I możecie na mnie mówić myta. I zawsze przed filmem, nie w tym odcinku, na przykład w parcie drugim będzie pokazane, przed filmem będzie pokazany napis myta. Czyli możecie na mnie mówić myta. Chyba że komuś się podoba, to MineMythful. Dobrze. Wiem, że tak mówię od rzeczy, ale trudno. Zbieramy te kaktusy. Jak zajdzie słońce, to kończymy odcinek. Pamiętajcie, że każdy odcinek, nie no, nie każdy, kręcę gdzieś tak w soboty, w niedzielę i w środy. Czemu tak? Kręciłbym prawie codziennie, tylko we wtorki i w czwartki chodzę na kurs angielskiego, bo bardzo się lubię uczyć angielskiego tylko, nie? Nie wiem czemu. W poniedziałki do szkoły piłkarskiej i w piątki na treningi. Chyba że będą mecze. Ale to też rano można. O, co my tutaj mamy? O Jezus, miałem się zajmować osiedlaniem. O Jezus, gdzie się wplątałem? O Jezus, co ja żem zrobił? Dobra, trudno. O Jezus, co za sęd. Dobra, weźmiemy to. I proszę w komentarzach pisać, co wam się nie podobało, to na pewno w drugim odcinku zmienię to. I przepraszam, że w tle słychać właśnie moją siostrę. Niestety, w drugim odcinku nie będzie słychać, bo pewnie pójdą na dwór. Dobrze, słońce już zaszło, to ja kończę odcinek. Żegnam się. Myta, narka.